Jestem ciekawy, kto teraz mnie widzi. Jeśli widzicie mnie ukrytego, to kliknijcie łapeczkę w górę. Kto mnie widzi, gdzie jestem skryty, klika łapeczkę i subika. Jestem ciekawy, ile osób mnie teraz widzi, dlatego, że jestem tajniakiem. Jestem tajnym snajperem! Widzieliście? Tutaj byłem cały czas za tym właśnie tą trawą. I tutaj mam taką wielką strzelbę, snajperkę. Ukrywam się dlatego, że dzisiaj zostałem snajperem, ale nie byle jakim, takim mega fajnym. Oglądajcie samego końca. I teraz zobaczcie, mam pierwsze zadanie jako snajper. Właśnie ukrywam się pomiędzy trawą, aby mnie nie widzieli u góry. Właśnie zobaczcie, jestem tutaj na wielkiej górce, gdzie kryję się pomiędzy trawą, a na dole mamy takich potworów złych, które nawiedzają biedną wioskę villagerowską. Tutaj mieszkają sąsiedzi obok mojej wioski Smilandii. O, tu jest Smilandia, ale właśnie oni są źli. Musimy je teraz rozwalić snajperką. Jako tajniak, tylko nie mogą mnie widzieć. Ale jest tutaj tych potworów! Musimy wszystkich rozwalić. Uwaga, pierwsze namierzanie. Namierzam tego potwora. Kliknijcie łapeczkę, ja strzelę. Wszyscy razem. 3, 2, 1. Uwaga, pierwszy strzał! Pom! Dostał, leży! Jest, udało się, pierwszy rozwalony. Snajperką go celnąłem. Patrzcie, jak się wychylam. Dobra, troszeczkę pójdę w tył. Dobra, żeby tak mnie nie widzieli. Uwaga, teraz namierzamy drugiego potwora tego. Patrzcie, przybliżam, przybliżam. Pom! Dostał, leży! <laughs> Haha! Ale jestem snajperem. Muszę celować w głowę, prosto w głowę. Pom! Dostał, leży! Ale jednego hita. Teraz kolejny tam stoi. Co to za potwór? Ale patrzcie, jak z daleka go namierzam, nie? To patrz, tak, z takiego daleka, z takiego wysoka dosłownie. Namierzam go, przybliżam, przybliżam, przybliżam i POM! <laughs> Haha, leży! Ej, dobrym jestem snajperem, co? Uwaga, jeszcze mamy kolejne. Dobra, teraz biorę inną snajperkę. Patrzcie, zmieniłem snajperkę. Mam teraz taką wystrzałową. Patrz, co to jest za snajpera. Jeszcze lepsza. Uwaga, strzelam z lepszej. Namierzam go, namierzam, namierzam. Pum! Low, leży! Widzieliście? Padł. Teraz kolejny, uwaga. Pum! Dostał znowu, kolejny leży. Teraz zmieniamy snajperkę, teraz bierzemy tą snajperkę. Namierzam, namierzam, przybliżam i w głowę. Pum! Dostał, leży, dobra. Uwaga, patrzymy, czy jeszcze są kolejni. Rozwaliłem ich i chyba są wszyscy. Tutaj nie ma po lewej, po prawej też, dobra. Każdy został namierzony i rozwalony. Dobra, już nikogo raczej nie widzimy. Dobra, jest zadanie wykonane. Szybko się chowam, chowam się, chowam, chowam się. Tutaj elegancko chowamy się. No i wstajemy, dobra, okej. Zadanie wykonane, let's go. I idziemy teraz do mojego domku. O, tutaj jako snajper właśnie tutaj mieszkam. Tylko musimy, uwaga, skacz na drzewo. Lecę na drzewo! Woohoo! Let's go, patrz, jest to snajper kozacki. Ninja. Dobra, idziemy teraz tutaj, dobra, teraz sobie tak. I tu jest mój domek, tutaj się ukrywam i tutaj prowadzę swoją pracę snajperską. O, tutaj w moim domku mam różne snajperki. Jo, ale takie duże, takie wielkie. A tutaj jest moje super auto czarne i tutaj przyjmuję zlecenia. Wszystko jest na takie właśnie na czarno, dlatego że jestem specjalistą snajperem.
Halo, pomocy!
Nawet tutaj, zobaczcie, mam taką bluzę czarną.
Pomocy, panie snajperze, potrzebuję pomocy!
Gdzie?
Ej, co się dzieje? Co się dzieje? Jakieś zlecenie? Co się...
Proszę, takie zlecenie trzeba sprawdzić!
To? Dziećko? Ej, co jest? Bejbuś do mnie przyszedł. Co ty chcesz? Czego ode mnie chcesz?
Potrzebuję pomocy, bo jest taki zły pan jeden, no. I on, no tak, no nie jest fajny.
Zły pan? Mam go rozwalić?
Pomocy potrzebuję. Tak, musisz go rozwalić, musimy się go pozbyć.
Mam go rozwalić ze snajperki? Okej, mam zlecenie, żeby kogoś rozwalić. No to dobra, no to w takim razie przyjmuję zlecenie, klikam Enter, pyk, myszka kliknięte. Okej, już jadę. Proszę mi pokazać drogę, ja już wyjeżdżam swoim autkiem.
Dobrze, ja już pokażę, tam na placu zabaw jest taki jeden, no.
Dobra, muszę rozwalić jakiegoś złego pana. Uwaga, otwieramy, wsiadam do auta, jadę na zlecenie rozwalić go! Ho, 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 ho. Jedziemy, proszę pokazać gdzie mam jechać. W jaką...
Trzeba tam jechać, ja pokażę, bo ja muszę uważać, tu trzeba iść, tu.
Okej, jadę, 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 dobra, ostrożnie, ostrożnie.
Tu w prawo trzeba i tam prosto jechać. On jest taki, będzie pan widział, bo on taki dziwny jest.
Okej. Okej, dobra, prosto, jadę, jadę na zlecenie, ja go znajdę, jestem snajperem, ja znajdę wszystkich. Wszystkich znajdę, więc dziękuję za zgłoszenie.
Tak bardzo proszę, proszę o pomoc, proszę go rozwalić.
Okej, jadę, jadę. Jedziemy na zlecenie, żeby kogoś rozwalić. Zobaczymy, czy on jest zły. Okej, jedziemy, musimy być bardzo przyczajeni. Jedźmy tutaj właśnie koło tego domku. Dobra, tutaj będziemy. Podjeżdżamy. Mamy go jakiegoś rozwalić, ale tutaj, czekaj, jest jakiś jeden domek. Okej, tu możemy wejść na dach. Tu mamy kolejny. O, tam jest! Ej, zaraz, widzę kogoś. Patrzcie, patrzcie, tam widzę. Dobra, wezmę snajperkę, uwaga. Teraz ze snajperki patrzymy, przybliżamy. Faktycznie, widzę, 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 ej. Tutaj są tam ludzie, dobra, uwaga, podjeżdżamy, podjeżdżamy, patrz, ze snajperką jadę w aucie, czajcie, normalnie tutaj, <laughs> ale to wygląda, co? Ale kozak, nawet z auta mogę strzelać. Dobra, podjeżdżamy teraz tutaj pod domek, okej, tu zaparkuję, podjedziemy cicho, dobra, tutaj mogę wejść, wezmę sobie drabinkę, zobaczcie, mam taką drabinkę, wejdziemy sobie tutaj, hops, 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 wchodzimy teraz do góry na dach, bo snajperzy strzelają z dachu, pamiętajcie, nie? Patrz, wchodzę sobie na dach, tutaj postawię kolejną drabinkę, o, elegancko, teraz musimy, czekaj, tutaj postawię sobie ziemię, może wejdę sobie tak na ziemi troszeczkę, czekaj, hops, hops, dobra, drabinka nie była potrzebna, okej, jesteśmy na dachu, jesteśmy na dachu, uwaga, teraz postawię tutaj się, bum, okej, położyłem się, zobaczcie, położyłem się, mam snajperkę, wychylam się teraz na dachu, patrz na to, <laughs> ale kozacko, jestem snajperem zawodowym, nie? Jo, na dachu będę strzelał. Uwaga, zobaczmy, czy on jest zły. Patrzymy, są na placu zabaw jakieś bejbusie, okej, dobra, tam jest jakiś jeden bejbuś. O, widzę, widzę, to ten pan. Ej, dobra, on tutaj opiekuje się bejbusiami, ale czekaj, on skacze? Wszystko normalnie? To mi nie wygląda na złe, ej, jakby to wszystko było normalne. Tutaj, czekaj, mam go rozwalić, ale czemu? On normalnie bawi się z bejbusiami. Dobra, wiecie co? Podejdę do niego. Okej, podejdę, wstanę sobie tutaj. Okej, podejdźmy, może to sprawdźmy. Podjadę sobie autem do niego, spytajmy się, o co chodzi, dobra? Na razie wygląda mi wszystko okej, że nic tam się nie dzieje złego. Dobra, podjeżdżamy szybko autkiem. Dobra, sniper SmileSlow podjeżdża! Dobra, teraz tutaj podjeżdżamy, uwaga, parkujemy. Halo, halo, dzień dobry! Halo, halo, dzień dobry! Miałem zgłoszenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, bejbusie, witam wszystkich. Miałem zgłoszenie do tego pana, że pan jest zły i pan właśnie coś robi złego. Jakie zgłoszenie? No, zgłoszenie, że pan jest zły. Ja jestem bardzo dobry. A jak ma pan na imię? Proszę powiedzieć swoje dane. Jak pan ma na imię? Pan jest tutaj ładnie ubrany. Wow, jak ładnie ma pan takie szelki właśnie. Ulala, jak ładnie. Wow, nawet białe. Co jest? Czemu pan maluje paznokcie na biało? <laughs> Ej, on maluje paznokcie. Czemu on maluje paznokcie? Ty, <laughs> widzowie, napiszcie w komentarzu, jakiego kolorów macie paznokcie. Moje koloru, patrzcie, paznokcie są takie, widzicie? Takie normalne. Napiszcie w komentarzu, jaki macie kolor paznokci. Może dziewczyny mają jakiś różowy, czerwony. Napiszcie, jestem ciekawy. On ma białe, w ogóle białe paznokcie, lol, to jest dziwne. Dobra, czekaj, coś piszę. Blippi. Okej, Blippi jest tylko jeden. Okej, dobry. Okej, to jest Blippi. Dzień dobry, Blippi. Ja się tutaj rozejrzę, wszystko zobaczę. Dobra, czy coś... Dzień dobry, Bejbusie, czy wszystko w porządku? Wszystko jest okej? Proszę mi powiedzieć, wszystko okej?
No bo ja się nie chcę bawić z tym panem.
Ja też nie chcę, nie jest fajnie.
Nie chcecie się bawić z tym panem? A czemu się nie chcecie bawić?
Nie.
Czemu się nie chcecie?
Dziwny.
To jest dziwny?
Taki strasznie dziwny.
Straszny.
Straszny, dziwny, ale pan jest normalny. Przecież pan ma normalne oczy, normalny strój. To nowe bejbusie i jeszcze się boją. Aha, wy się boicie, bo jesteście nowi.
Nie, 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 on kłamie, on dziwny jest.
Kłamie, co?
Tak on ciągle każe nam się bawić.
Kłamie, ja nic nie rozumiem, no ja nic z tego nie rozumiem. Dobra, przejrzę pana dom, idę do pana domu. Ja muszę zobaczyć pana dom, proszę za mną, proszę za mną, panie. Ja tutaj przejrzę pana dom. Zobaczmy w takim razie tutaj, uwaga, otwórzmy sobie, tu się otwiera. O, jakie fajne samochody, niebieski, pomarańczowy, wow, busy. Wow, ile zdjęć fajnych, ulala, ale dużo zdjęć, patrzymy tutaj, wow, jak <gasps> Co to za fotel jest kolorowy, ale fajny taki dla bejbusi, ale kozak ty, on zmienia kolory. Dobra, napiszcie w komentarzu, jaki lubicie kolor, widzowie. Ja przypnę wam serduszko, piszcie komentarze. Dobra, i teraz mamy tutaj, wow, plakat Smilandia! Ej, ma pan plakat Smilandia, ale fajnie! Patrzcie, on ma Smilandię. Ja też mam tutaj Smilandię. Smilandia jest tutaj, zobaczcie, tutaj i tam mam plakat i wy też możecie mieć plakat na moim sklepie smileslow.pl, wpadajcie, link w opisie, takie fajne plakaty, gdzie jesteśmy wszyscy razem szczęśliwi, skaczemy takie plakaty i grafiki są też na moim sklepie. Zobaczcie sobie, link w opisie. I też jest plakat kosmiczny. O, kosmos, jak poleciliśmy w kosmos. Też sprawdzajcie, jest nowa kolekcja. smileslow.pl. Wpadajcie, link w opisie, o, takie fajne rzeczy. I też są rękawiczki właśnie na chłodne, z zimne dni mam takie fajne rękawiczki, dobra. Okej, no to ja tu wszystko patrzę, no wszystko jest okej, nic takiego złego nie ma. No dobra, nic tu nie ma. Okej, no to dziękuję, zgłoszenie pomylone, do widzenia. To zgłoszenie było fałszywe. Ja w takim razie wracam teraz do mojego domku. No tutaj niczego złego się nie dzieje, nic tu nie widziałem. Dobra, okej, do widzenia, do widzenia pani Blippi. Dobra, okej, do widzenia bejbusie, pa pa.
Możemy z panem jechać, proszę.
Do widzenia.
To co? Co się dzieje? Co się dzieje?
Możemy z panem
Jechać?
Jechać? Nie, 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 to jest dla mnie tylko samochód, ja już jadę.
Proszę, my nie chcemy z nim zostać.
Ale tutaj jest wszystko w porządku, nic nie róbcie.
Nie, nie, nie jedzie.
Do widzenia, do widzenia. Jedziemy teraz sobie do domku.
Panie snajperze, panie snajperze, panie snajperze, pomocy!
Ale fajna poduszka, ale fajna poduszka.
Pomocy, pomocy!
Co się dzieje? Co się dzieje?
Proszę mi pomóc!
Co jest grane? Co się dzieje? Co się dzieje? Kto mnie
Proszę mi pomóc, bo on jest straszny, taki blippi.
Co się dzieje? Czemu płaczesz? Czemu płaczesz? Czemu płaczesz?
Bo on jest taki straszny.
Czemu mnie budzisz? Ej, czemu mnie budzisz? Ja tu sobie spałem fajnie na waszej poduszce.
Bo pan jest snajperem, pan powinien mi pomóc.
Smile Slow Team! Fajna poduszka kosmiczna. Wpadajcie, sprawdzajcie. Dobra, ale czego chcesz? Ja tu śpię sobie fajnie.
No bo jest taki straszny blippi, jak jest noc, to on takie złe rzeczy robi tam.
To? Straszny blippi, ale w nocy? Czemu mnie budzisz w nocy? Jakiś środek nocy, proszę, no.
No bo on to w nocy robi, taki jest niedobry w nocy.
Mam to znowu sprawdzić? Co?
Tak proszę, bo to jest zawiadomienie, to jest zgłoszenie, ja zgłaszam to.
Okej, zgłoszenie do snajpera, no dobra, no to zakładam okulary. No i dobra, jadę, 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 ale tak mi się nie chce, że tragedia. Spałem, spałem, dobra, jadę to sprawdzić, ale wezmę sobie na wszelki wypadek snajperki.
Proszę o pomoc.
Oj, żebym tylko nie strzelał, dobra, tu wezmę sobie kolejną, tu wezmę sobie kolejną, dobra, tutaj wezmę sobie tak. Okej, wziąłem tutaj swoje w razie W, właśnie snajperki sobie różne wziąłem. Dobra, jadę na to zlecenie, no ale nie wiem, no blippi jest dobry, że coś się dzieje w nocy, co niby się ma dzieć? Dobra, jedziemy szybko.
Proszę zrobić z tym porządek.
Okej, jadę, jadę, jadę. Znowu kolejny. Aj, ja mogę przejechać. Pff, utknąłem. <laughs> No nie, no masakra, jeszcze nie mogę przejechać, dobra. Jedziemy jeszcze raz. Jedziemy, rura! No nie, nie, znowu nie mogę przejechać. No tragedia. Kto stawił te drzewa, no? Nie no, masakra, za dużo tu drzew zasianych. Dobra, jedziemy, jedziemy. W nocy jest zgłoszenie, ale co może tam się dziać w nocy? Przecież w nocy ludzie śpią, a nie hałasują. Dobra, jedziemy tutaj, znowu się tam ustawię. Dobra, szybko zasuwamy. Wyciągnę sobie snajperkę w razie W, patrzcie, ona mi tutaj wystaje, nie? Jak fajnie. <laughs> Ale długa lufa. Dobra, i teraz jedziemy, sprawdzimy. Ej, zaraz, zaraz. <gasps> Co to jest? Ej, to są potwory! O, tu kolejny jest potwór. Tu potwory przyszły. Ej, zaraz muszę rozwalić. Dobra, uważajmy, tutaj bądźmy ostrożni. Czekaj, kto tu stoi? Kto tu stoi? Ej, tu jest ktoś. Kto ty, kim ty jesteś? Halo? Halo, kim ty jesteś? Jakiś czarna postać, ej. Dobra, ale nie rusza się. Dobra, idę zacząć to, idę zacząć do góry. Idę zacząć teraz tutaj. Sprawdzę to znowu na dach wejdę. Wejdziemy na dach. Sprawdzimy to, o co tu chodzi, ty. Teraz tutaj wejdziemy sobie po tym. Czekaj, muszę postawić ziemię. Okej, ziemię weźmy sobie do góry, wejdźmy. I zobaczmy to, uwaga, na dach. Dobra, tutaj wezmę się, schowam. Dobra, okej, tak położyłem się. Dobra, i teraz patrz. <gasps> Tu są te potwory! O nie, przyszły potwory! I tam jest Blippi! Ej, zaraz on jest zły! Ej, co ma Blippi za twarz? Widzicie, co ma za twarz jakąś złą? O, co mu się stało? I te dzieci, te bejbusie chyba potrzebują pomocy! Musimy im szybko pomóc. O!
O nie, one potrzebują pomocy! Ten blippi jest zły, jakie ma zęby! O, on jest jakiś zły, dobra, używam swoich snajperek, czekajcie. Pierwsze muszę teraz szybko, czekaj, wykopię to, wykopię to, wykopię to. Mam teraz pomysł, teraz. Wam pokażę, jaki mam pomysł. Teraz szybko, szybko, kopię to, kopię to. Dobra, aż mi normalnie oczy wywaliło! O nie, one potrzebują dzieci pomocy, bejbusie. Dobra, teraz szybko, szybko, szybko.
Już wezwałam pomoc!
Dobra, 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 będę snajperem.
Wezwałam pomoc! Nie bójcie się!
Okej, ona mówi, że wezwała pomoc, a oni teraz mnie nie widzą.
Idę do was, idę do was!
Dobra, teraz szybko biorę teraz tu. Okej, patrzcie, co teraz zrobię. Wezmę tutaj, postawię ziemię. Okej, tu postawię ziemię. Teraz wezmę trawę. Właśnie na ziemi postawię trawę. Patrzcie, tutaj postawiam trawę. Bum, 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 widzicie? O, tak elegancko postawmy sobie. I w tej trawie się położyłem i teraz mogę patrzeć i namierzać ich. Patrzcie, tu są potwory. Uwaga, strzelam w niego. Pom, dostał, leży. Dobra, patrzcie, normalnie z trawy tutaj się wychylam i będę jako snajper wszystkich rozwalał. Uwaga, uwaga, weźmy teraz tutaj, namierzmy kolejnego. Pom, dostał, leży. Kolejny, pom, leży. Następny, patrzcie, jakiś zawodowiec ze mnie snajper, dostał, leży. I kolejny tutaj. A masz, rozwalę, zostawcie.
To ja wezwałam pomoc!
Tam jest kolejny potwór u góry. A masz, dostał kolejny, leży. Teraz tu, pum, dostał. Jest, jest, dobra, jest, uratowałem ich. Ale czekaj, czekaj, blippi ich gdzieś zabiera. Ej, zaraz, zaraz, gdzie on ich zabiera?
Nie, ja nie chcę nigdzie iść, nie!
Ej, zaraz, zaraz, on ich gdzieś zabiera, blippi.
Zostaw nas!
O nie, tylko nie to.
No nie!
O nie, idą teraz tam na dół. O, wrzucił ich teraz tam na dół, patrzcie. I teraz on sam wchodzi. Jo, wchodzi do środka. Dobra, szybko, szybko, muszę tam iść, muszę tam iść. Okej, wstajemy i szybko zeskakujemy, lecimy. Okej, postawiłem dobra ziemię, dobra, lecę, lecę, szybko, szybko biegnę, wezmę snajperkę. Ja jako snajper muszę ich ratować. Tu jest kolejne, dobra, szybko, szybko stanę tutaj obok tego, dobra, namierzam, namierzam. I pum, dostał, leży, dobra. Idziemy teraz dalej, do kolejnego, to jest kolejny potwór, namierzamy, namierzamy, czekaj, kolejnego potwora muszę sobie otworzyć. Uwaga, kolejny potwór, pum, dostał, leży. Dobra, zobaczmy, czy wszystko jest bezpiecznie, okej. On tutaj ich dał na dół, patrzcie na dół, teraz schodzimy na dół, schodzimy na dół. Oni tutaj są, ej, są tu łóżka. Co się dzieje, co się dzieje tutaj? On tam jest zły.
Nie chcę tutaj być!
Patrzcie, on tam jest zły, to jest zły. Ej, blippi, rozwalaj cię, blippi, chodź tu.
Nie chcę tu być!
Ej, nie trafiłem w niego, ucieka mi, ucieka mi. O nie, on gdzieś ucieka. O, blippi, rozwalaj cię, czekaj, trafię. Aj, nie mogę go trafić, uciekł mi, uciekł mi, gdzieś tam idzie. Dobra, on gdzieś ucieka. Wszystko w porządku? Wszystko w
Dziękuję, dziękuję, że wysłuchałeś mojego zgłoszenia, dzięki!
Zaraz uratuję was, uratuję was. Co on tutaj zrobił, jakie kolce różne.
I szybko!
Dobra, dobra, idźcie do góry, idźcie do góry, uciekajcie, ja szybko uratuję pozostałych. Dobra, idę, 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 okej, położyłem się, położyłem się, czaję, dobra, uważajmy, patrzcie, jakie to wielkie kolce, jak to się kręci, co to jest.
Dobrze!
Dobra, uwaga, idziemy teraz tutaj dalej. Co to jest, gdzie on mi... Jo, jakie wielkie pułapki, ale wielkie kolce, dobra, przechodzimy szybko, uważajmy, tutaj one wychodzą, musimy uważać, żeby nas tylko nie walnęły. Teraz tutaj kolejny, Ole, wyciąga się, teraz szybko przeszedłem. I tutaj są zamknięte! On ich trzyma w środku za kratami! Dobra, wstaję teraz. Blippi, otwieraj, rozwala się moją snajperką! Nie masz już szans ze mną, słyszysz? Nie masz szans. Już jest po tobie! Rozwalam ten safe! 3, 2, 1, pom! Pom! Jest pęk, rozwaliłem! Dobra, Blippi już jest po tobie. Co ty robisz? Co ty zrobiłeś? Jesteś straszny! Ła, bije mnie! O nie, nie! Czego on mnie nawala, nawala? Muszę go celnąć! A, nie! A, ups, kogoś... O, przepraszam. Ja muszę cię rozwalić! Muszę cię rozwalić! Jestem zawodowym snajperem! Jestem zawodowym snajperem! Dostał, dostał, dobra. Dostał w nogi, dostał w nogi znowu. Dostał w nogi, namierzam go. A masz! A masz, teraz szybko klękam. Pum! Okej, położyłem się, dobra, teraz w nogi ci walnę! A masz blippi! A masz blippi w nogi! No dostaję, padaj, powiedziałem! Pum! Pum! Zaraz zostaniesz. Uwaga, jeszcze raz, jest, padł! Dobra, rozwaliłem go, leżeć, let's go! Dobra, okej, chodźcie, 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 wszystkich zabiorę. Chodźcie, o nie, moje bejbusie, teraz zabieram, zabieram i szybko idę wyprowadzić wszystkich. Patrzcie, mam tutaj w rączce, a jak fajnie trzymam. Okej, i szybko idziemy wyprowadzić właśnie te wszystkie bejbusie, szybko biegniemy. Tutaj muszę w bezpieczne miejsce je wyprowadzić. Okej, idziemy do góry, aby wszystkich uratować. Let's go! Szybko, szybko biegnę, biegnę, biegnę. Proszę bardzo, proszę bardzo! Uratowałem was!
Dziękujemy bardzo!
Jestem zawodowym snajperem. Jak coś, to dzwońcie do mnie pod numer, a ja przyjadę i każdego rozwalę. Proszę bardzo, proszę bardzo, jest, bejbusie uratowanie, już złego blippi nie ma, a ja szybko uciekam jako snajper, będę się chował, patrzcie tutaj, okej, ja tutaj zawsze jestem snajperem, czyli się chowam, znikam, pojawiam, <laughs> haha. Kto chce snajpera zamówić, napiszcie w komentarzu, <laughs> ho, ho. Ja pomagam, jestem dobry, dobra, uciekamy teraz, chowiemy się, a wy widzowie możecie szybko wejść na mój sklep, pamiętajcie o moim sklepie, po fajne poduszki, fajne czapki, szaliki i wiele rzeczy nowych się pojawi, niedługo nowe zdjęcie, więc czekajcie, link w opisie smileslow.pl, może z Patty będzie, no, takie nowe zdjęcie fajne i dużo nowych rzeczy na moim sklepie SmileSlow Team! smileslow.pl, link w opisie.